Cześć! Witam Was widzowie, witam Was na kanale DOMEL, ja mam na imię Rafał, muszę to powiedzieć dla nowych widzów, jeżeli jacyś są. No dzisiaj takie nietypowe ujęcia, mianowicie dziś wyjeżdżam do Polski. Ale, ale co miałem powiedzieć, bo tutaj prawie mi pan wjechał w bok, ale jadę jeszcze jedną sprawę załatwić. Zmieniam samochód, ponieważ biorę samochód od, od Kaśki i będę jechał tym małą, tą małą osobówką, ponieważ tym razem nie mam nic do zabrania. No i szkoda by było w sumie gonić ten wielki samochód do Polski. A w Polsce czekają na mnie różne zajęcia, ale to się już dowiecie na miejscu. No, a więc ja już nie przedłużam, widzimy się później. I czwórka, i wyprzedzamy. Ja już e, spakowany, godzina dziewiętnasta dziesięć i startuję do Polski. Kasia mi użyczyła autka, no także pojadę sobie wygodnie. No, a my widzimy się w Polsce. Witam Was z polskiego Orlenu. Witam Was w Polsce. <laughs> Już dojechałem i powiem Wam, że mam za mało paliwa, nie? Jeszcze mi się to nigdy nie zdarzyło. Zasuwałem nieźle, w cztery godziny zrobiłem gdzieś czterysta siedemdziesiąt kilometrów. Brakło mi na dwadzieścia kilometrów. Już się rezerwa dość długo pali. No więc muszę zatankować. Po ile jest paliwko dzisiaj? pięć osiemdziesiąt dziewięć. No dobra, tankuję i lecę do mamuśki. A my widzimy się jutro. Cześć, witam Was w kolejnym dniu. Ja wstałem, ogarnąłem się, ubrałem, wykąpałem, umyłem i jadę teraz do sklepu, ponieważ muszę poczynić pewien ważny zakup. A co kupię i gdzie jadę, to zobaczycie za chwilę. No. Dobra, idę ubrać buty, kurtkę. W sumie fajna pogoda jest, bo jest dość ciepło, nie? Ja myślę, że jest około czternastu stopni, trzynastu, czternastu. Tak przyjemnie jest, że nawet powiem, że można by było w bluzie zasywu-, zasuwać. No. Dobra, nie przedłużam i lecę. Widzimy się za chwilę.
Oczywiście nie złożone, bo za chwilę to będziemy, będzie trzeba i tak poskładać pas nośny.
Aha, ale to myślałem, że to rozkładane jest to.
Co rozkładane?
To.
Nie, to jest w całości. Rozkładane to trzeba było sobie kamerę K M kupić. K M jest rozkładany.
Mhm.
A to jest jako całość.
To jest jako całość.
Tak. I zawsze była jako całość.
No dobra, no nie wiem, no chyba bym ją wziął. Tak myślę.
No, okej.
Musiałem się jednak wrócić, bo ta rzecz, którą chcę kupić, <laughs> jest trochę duża. Będę musiał siedzenia złożyć, a ja mam tutaj przecież napakowane różnych rzeczy. No, także zaraz muszę wrócić się. A w sumie też brakło mi kasy, myślałem, że będzie to troszkę mniej kosztowało. Kosztuje trochę więcej niż myślałem, a więc no, tak to wszystko wygląda. Moi drodzy! Nie wiem, czy widać, zobaczcie, co tu mam, zaraz wam pokażę. No w sumie żadna tajemnica. Ale kupiłem nie piłę, kosę spalinową, nie podkaszarkę, kosę. Przeszczęśliwy jestem. W sumie kupiliśmy, bo to e, razem z Kasią z kanału Barwy Życia. No, z moją partnerką kupiliśmy kosę, ale ja dokonałem tego zakupu, ponieważ sam jestem w Polsce. No. Ale się cieszę. No i co? I będziemy ją ujeżdżać teraz. <laughs> Jadę do mamy, zaraz wam pokażę, jak to wygląda, co kupiłem w zestawie, powiem wam za ile. No i będziemy ją testować. Nie wiem, czy to dzisiaj się uda, bo jeszcze mam taki plan, żeby jechać, znaczy plan, no mama musi swoje rzeczy załatwić, no i jedziemy na cmentarz, bo mamy święto zmarłych zaraz. No też dlatego tu przyjechałem, między innymi, ale już o tym mówiłem. No, dobra, to ja lecę. Już się cieszę na koszenie, powiem wam. No. A przy okazji jeszcze jutro yy, na pewno... Aha, muszę załatwić z tym prądem do końca, nie? Muszę jechać do Enei, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. To jest taki never ending story, niekończąca się historia. Z tym prądem trochę w sumie dobrze poszło z tym prądem, ale ta końcówka jest taka... No, przedłuża się to wszystko mocno. Dobra, to widzimy się za chwilę. Czy widać mój uśmiech na twarzy? Piła, piła, będę kosił, własna piła. Nie, kosa, kurde, zawsze piła, piła. Własna kosa, pan już tu mnie też upomniał. Panie, to nie piła, panie, to kosa. Panie, masz pan tu. W sumie chciałem ją złożyć, nie z wami, ale to się nie uda, pan mówi, w sumie mówi, pana nie wypuszczę, ja muszę sam ją złożyć, zapalić, pokazał mi wszystko. W sumie mogłem to też nagrać, ale już nie chciałem. No.
Także jedziemy to przetestować. Kupiłem kosę spalinową Stihla. Jak widzicie, to jest model F S pięćdziesiąt pięć z jednokonnym silnikiem. Tu gdzieś Wam wyświetlę, jaki, jaki to model dokładnie. Tutaj w tym rogu, żebyście mogli zobaczyć. I mianowicie do tej kosy zakupiłem jeszcze dodatkową żyłkę. A tu tak, tak dość dużo tej żyłki, to mi na parę lat chyba starczy. <laughs> No, tutaj są takie pasy. Pasy. Czy pasy? Pas. Żebym sobie to mógł... Kurde. To są w sumie takie szelki. Żebym sobie mógł to założyć na plecy. Tutaj w sumie jest taki... Yy, w oryginale, jakby w oryginale, no ten, który zakupiłem z kosą, to jest taki, żeby przełożyć tylko przez ramię, ale ja zakupiłem sobie też takie coś, żeby założyć to sobie na plecy, żeby ten ciężar się po prostu rozłożył na całości. Dodatkowo dostałem jeszcze okulary w cenie tej piły oraz zakupiłem nowy karnister, ponieważ zapomniałem <laughs> karnistra z paliwem, olej. No i tutaj e, oprócz tego, że mam tą głowicę z żyłką, czyli która jest w standardzie, zakupiłem taki nóż. Nóż po prostu do takich e, grubszych chaszczy. Zaraz to wypróbujemy, jak to idzie. No i pan tutaj mi powiedział, żebym go, e, jak się już tutaj stępi, żebym go obrócił zawsze. No. I tak to wygląda. Tu jeszcze powinien być klucz imbusowy. Jest klucz imbusowy. Kurczę. On tu jest. Też w zestawie. Do ustawienia uchwytu jakby sterującego tutaj jest w zestawie oraz tutaj jest ten klucz po-, potrzebny, żeby odblokować tutaj głowicę, żeby to odkręcić. Pan mi tutaj pokazywał. No i zaraz wam pokażę, w sumie nie pierwsze odpalenie, a drugie odpalenie. No i tutaj koło mamy skoszę trochę te chaszcze, wypróbujemy jak to tam, o tam, tam, jak to działa. No. Ale mi się nagadał. Dobra, więc do roboty. Ach, jeszcze wam zapomniałem powiedzieć, ile to wszystko kosztowało. Koszt tego całego zestawu to tysiąc pięćset złotych. Ze skręceniem, odpaleniem i z tymi wszystkimi akcesoriami dodatkowymi.
Dobra. Coś tu mam. Kurwa, za gruby chyba jest do tego. Jak myślicie? <laughs> Miałem schudnąć, a przytyłem. A ostatnio miałem problemy z plecami, trochę się tłumaczę. A tak wyszło. O, tu, tutaj jest dobrze? Dobra, to teraz spróbujemy tu jeszcze. O! Myślę, że będzie dobrze. Tu przyjdzie to obciążenie. Zobaczymy. Teraz rozumiem. O! O kurde. Dobra. To i tak mi będzie tu ciągnęło trochę. Czyli to będzie tak w sumie też na jednym barku. Tu ciągnie to. A, już wiem, o co chodzi. Dobra. O! Tutaj te boki. A, uj! No, bluzę po, porwę. No i teraz można zasuwać. Kurde, teraz to będzie Ameryka, nie? Tak se zrobię, o pyk. Dobra, nie ma na co czekać. Wypróbujemy tą maszynę. Jak to się odpina teraz? Odpina się ciężko. Kuźwa. No dobra. Kwestia wprawy pewnie. No i odpalamy ją, nie? Pan mówił, żeby tak. A zaraz wam pokażę. Zablokować na start. O. Teraz tak. Na ssanie, bo ona chyba ostygła. Raz, dwa, trzy. I palimy. Ssanie spuszczamy. Dobra, działa! Dobra, lecimy. Pierwsze cięcie będzie. <laughs> Muszę was ustawić. No, zabiorę was. Jak to będzie wyglądać? O, i zaraz tutaj ustawię się. Bo zaraz tu będziemy ciachali. No i powiem wam, że idzie bezproblemowo. Będę zadowolony. Będę zadowolony, będę kosił tam u nas na działce. Jak opętany.
No. W sumie dalej bym mógł sobie pokosić, ale boję się, że, że się pobrudzę, także ja muszę jechać jeszcze do sklepu. Muszę jechać po łopatę. A więc my widzimy się za chwilę. No a po co ja tutaj przyjechałem do tego marketu? Słuchajcie, moja mama połamała łopatę. Mówi, że po dwudziestu latach łopata za nie mogła. Po dwudziestu pięciu nawet mówi. Albo i trzydziestu. <laughs> Już sama nie wie. I teraz mam taki dylemat, czy kupić Fiskarsa, czy kupić jednak tą łopatę Celifasta. I to jest dylemat. Stoję już tu z pięć minut i się zastanawiam. I jeszcze się zastanawiam, czy półokrągłą łopatę, czy szpiczastą. Nie wiem, myślę. Dzwoniłem do mamy, mama nie odbiera. Będę musiał zadecydować. A różnica w cenie Fiskars sto pięćdziesiąt złotych, a Cel, Celfast, tak? dziewięćdziesiąt jeden złotych. O, tu w sumie można sobie porównać te dwie łopaty. Nie wiem, czym się różnią. Pewnie niczym. Pewnie niczym.
Jest przyczepem też prywatnym, też tutaj nie może prowadzić tej zbiórki. To nie jest nic do was, tylko wtedy tak to jest umocowane, że na terenie prywatnym to trzeba zgodą właściciela terenu. Tak, ale no, na terenie prywatnym. Tutaj jest oso- osoba prywatna, tutaj jest do sklepu.
No, jak widzicie, tu jest problem. Dziewczyna zbiera na jakiegoś chłopczyka pieniążki. Przyjechała policja i nie można zbierać sobie o tak. Tak się z tego z chwilę stanąłem, posłuchałem. <laughs> I nie można sobie tak zbierać na terenie prywatnym pieniążków. Tak to wygląda. No. O, jak widzicie, ja już łopatę kupiłem. Kupiłem łopatę jednak polską, a wiecie czemu? Bo jest troszeczkę krótsza od tego Fiskarsa. A moja mama nie jest też za wysoka, nie jest za... Także myślę, że taka krótsza łopatka będzie jej lepiej pasować. Dobra, pakuję ją do auta i jadę. No, wyciągnę i idę mamie zanieść. Stoi już, czeka. Ciekawe, czy się będzie cieszyć. Zaraz zobaczymy. Mamuś, mamuś, zobacz.
No jaka piękna.
Łopata łowa.
O, i rękawiczki mi kupiłeś.
Co myślisz o niej? <laughs> Nie, to były w gratisie.
Jezu, jak na zawołanie, super.
E, po prostu kupiłem ci troszeczkę krótszą, bo tamta była troszeczkę wyższa.
No.
Dobra, czy ze szpicem? Bo w sumie mi nie odpowiedziałaś.
Ze szpicem to jest szpadel, a ja chciałam łopatę, to jest łopata.
Aha.
A tak, to jest, to jest szpadel. No po cholerę mi szpadel.
Okej.
Ja chciałam łopatę, mam piękną łopatę, a jaka leciutka?
Znaczy nie, no to jest szpadel chyba ze szpicem lub bez, a łopata to wiesz, jest taka do...
To tamto jest, co ty myślisz, to jest szufla.
No, no zobaczcie.
A ta łopata to już ma z trzydzieści lat. Ale wytrzymała.
No.
Wysłużyła się biedna.
Mama ją załatwiła, zobaczcie, jaki power ma.
<laughs> Nieprawda. Przypadkowo o korzeń zahaczyłam i koniec, po łopacie.
Zakatowała łopatę. Iskry poszły, nie?
<laughs> Tak jest.
<laughs> No.
No, teraz to mam ładną.
Podoba ci się.
No. Na pewno jest ostra.
Muszę ci resztę oddać, bo dziewięćdziesiąt jeden złotych kosztowała.
No jasne. Elegancka.
Polska firma Cel Fast.
Bardzo dobrze, że polskie wyroby kupujesz.
Ja wiem, że ty.
Ja tylko polskie kupuję, żadne inne mnie nie interesują. To samochody.
No, jak widać, ja już przebrany jestem. Jak widzicie, przebrany w koszulkę do malowania. A więc co będę robił dzisiaj? Pomaluję sufit w kolejnym pomieszczeniu mojej mamy. To jest taki, e, jakby to powiedzieć, pomieszczenie pomiędzy e, jadalnią a pokojem dziennym. <laughs> Tak, to, to miejsce z wyjściem na taras, wyjściem z domu oraz przejściem do łazienki. No i co postanowiłem tutaj? Pomalować sufity, ponieważ już wiele lat nie były malowane. I a jak wiecie, oglądaliście już na kanale Barwy Życia, ale już u mnie. Ostatnio malowałem kuchnię z Katadziną. Dzisiaj Katadziny nie ma, nie mam pomocy. No, ale już jak widzicie, tutaj mam z mamą, usunęliśmy te rzeczy, które tu stały. <clears throat> A ja już zabrałem się za oklejanie. Jeszcze mi tu zostało i trochę tam do oklejania, a więc biorę się do roboty. <clears throat> Chciałem powiedzieć, że ja sobie jeszcze tutaj pobazgram. Na pewno na drugi raz nie starczy mi farby. Za późno zobaczyłem, już jest po dwudziestej, a więc tylko najprawdopodobniej mi się uda pomalować na pierwszy raz. <clears throat> No, mam nadzieję też, że dzisiejszy dzień Wam się podobał. To mój pierwszy dzień w Polsce. <laughs> No. A na dzisiaj chciałem się z Wami pożegnać w tym vlogu. Trzymajcie się, życzę Wam miłego dnia, wieczorka. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapeczkę do góry oraz subskrypcję. No. Trzymajcie się. Cześć!